Bułka i spółka. Kręcimy, koleżko? Tam się podstawić pod garaż, kurwisko? Biznesmen. Ach, flip-flaps. Jestem zgłoszony na policję. Sami sobie bata nad łbem kręciliście. Klemy na jajca założył i będzie skwierczał. Ukrainki mu w głowie. Pięknie Ukrainki. Co tam kurwo robisz przy tych garażach? Siku robisz? To cię kurwo złapie kiedyś? Się była w szkoły. A. A. No, no was tu życzają. Się Ukrainy. Do Żeleńskiego tam wypierdalaj. Albo do Łukaszenki. Te banderowcy wszystkie kurwa i ten. Szczęść Boże. Cześć. Ała, ała. Na kogo czekasz, paruwo? Co? Parówka. Najnowszy iPhone ci wiedzie, kurwisko. YouTuber Jakubiak. Prawie jak tam? O, Wolwiak się zmył, zobacz. Po tym, jak on, po skoczniu. Prawdopodobnie. Ech. Jak tam bitcoiny, kurwo, kręcisz? Mam ręce, to nimi kręcę, co? W kamienną twarz będziesz grał pod tym, pod celą. Mm. Ama. Przy niedzieli biznesy kręcą. A, a bułce mówię. Ja mówię to, co myślę, to, co widzę. To mi mierdzi. A do piwnicy, jak tu się zejdę, będę taki humor, to nie wyjdzie z nich. Komputerowcy. Fachowiec od walenia owiec. Mówię kiedyś, rado kręcimy. O, radości, au, au, au. Do złego namawiacie parówy i na cudzej krzywdzie się wypierdalać, miejsce tam ten parówa napisał. Ja to się nie boję. Cię pierdolne w łeb raz na dobrze.
Wór ci na łeb założy i będzie skwierczał. A ty głowa to kurwa. Czy tak ci morda spuchła tego, no nie wiem, od picia, od tego, sowa też kurwisko następne. O, przyjechał biznesmen. Cio? Nas nie dogoniat, nas nie dogoniat. Oba się podstawia. I co, działkować się będziecie? No jak nie, tak. Działkować się będą. Flip-flop. To międzynarodowo idzie parówy. Oba. Biznesmeny. Kupię mieszkanie, ty deweloper. I tam koleżkiem powiedział, co na cmentarzu robicie. Dozorca cmentarza w tym Wyszkowie rozpierdala groby, wykopuje trumnę i sprzedaje miejscówki, skurwysyn. A tam na cmentarzu powiedziałem, ja widziałem, co się dzieje. I robot koszący. I beko. Pijawki społeczne. Spółka z o o. Spółka zio. Co tam masz? Co ukradłeś? Mordo. U grubego ciemno teraz. O dziesiątej się zacznie. Z klatki do klatki, z piwnicy do piwnicy i do zero macie. Ciebie go jak złapię kiedy jak cię pierdolę tam przy przysiądku, albo cię do piwnicy wsiągnę. I tam cię zleję. A później ktoś przyjedzie po ciebie, zabiorę cię pod celę fajną i furorę zrobisz, taki ładny chłopiec jesteś. Będziesz miał wariata, cwela, pedała, fanfara też kurwa. Paruwo jedna. I Moneta, i Kaciak się przypałętali razem z tym. Taki schorowany murzyn był.
Ultramaraton ci zrobią. No. Za dużo filmów się naglądaliście, a za mało książek naczytaliście. A więzienie to nie jest obóz podwyżkowy, tylko tam się idzie za coś. A jak jesteś niedobry, to się szybko dowiedzą się, kto ty jesteś. A będziesz cesapa, to w pierdol dostaniesz od razu i będziesz pobierany do pupki, do mordy. Klawy. Można być klawiszem, to normalnym być trzeba. A tam to mówię na tym, na tym filmiku też. Las tylko. Co ty kurwa chciałeś wysadzić kamienicę, kamienicę z dziećmi, z kobietami? Bo on samobójstwo. To się kurwa potnij albo się powieś. Jak tam? Targu dobijacie parówy? O. A tutaj taki też zwiedzi. Taki gruba pizda, ale wysportowany taki. I polywcie. W Pułtusku to samo. Deweloperzy wszystko przyjmują. Była jednostka, rozpierdolony, zamiast to ludziom dać, to deweloper przy, przejął to, za parę groszy kupił, a sprzeda za miliony grube. Warszawiaczkom albo kurwa Ukraińcom jakimś skurwysynom bogatym, co spierdoli z Ukrainy. I ściągają swoich tutaj, na pół legalu ich zatrudniają, ewentualnie młodej Ukrainki i do nierządu zmuszają. Nie poznają się nawet po mordzie, jak się złapią w lesie. I nikt nawet po tobie nie zapłacze. Sprzedaj na ty kurwo. Własny kraj sprzedałeś. Rodzinę byś sprzedał, tylko żeby pieniądze mieć. Aby tylko hajsiwo się zgadzało, to byś nawet rodzinę, matkę, córkę sprzedałbyś. Na ulicę puścił. Aby tylko kasa leciała. Tutaj też. Blok postawili, kurwa, te. Na chałupę za czterysta tysięcy stać, ale na garaż nie stać, co? A farbuś napisałeś starszy miłej nory? To do nory. Się dorabiają wszyscy. Pijoki. Wódkę postawi, tak Stefcika załatwiliście, kurwa, idioci skończeni. Śmieć panie Dariuszu.
Jeden przyjechał, jego szwagroszczak. Bo on ma teraz ten zarobiony. Zamiast Stefcika jakoś kurde ogarnąć, żeby na jakiś obiekt go wysłać. No miał wyjebane w to. A picie to nie życie. Złapią ci, złapią cię i ci benzyny do mordy naleją, po smacznego. I trutkę szczur jeszcze ci wpierdolę do mordy. Albo tą metamfetaminkę i polał jeszcze ten, spirytusem czystym. On we Wronkach siedział. Tam giełki to będzie jesteś pumeksem kurwa skrobać parówy. Trzy miesiące jeden odpierdolił. On kropeczki sobie porobił gitowiec. Czy kiedyś podpalo była w tym twoim aucie, bo teraz jesteś tym raz tu kijanku niby policyjny, który raz jeździsz ty, a raz jeździ Rafał. Wiesz, że takim trzecim głównym on jest teraz ten prywatny taksówkarz. Jania jebnięta, Tomka siostra. Tu przyłazi. Już się przysiąłem parę razy. I łazisz tak z klatki do klatki, zglądasz. W Kamieńczyku co się dzieje, to słowa nie rzeknę. Jedzenie dobre robią tam w tym tej, tylko się rozbudował skurwysyn Amerykaniec, kobietę w długi wpędził, że samobójstwo popełniła. Grubasie, co będziesz żarł, paruwo? Szybka szama. Ci powiedziałem, kiedy się złapią, do piwnicy cię wciągną, tam gdzie twoje dwie zabrzaki chodzą od dwudziestu lat na, na kosztu ich sąsiadów wszystkich. Bronx, wymyślili Bronx, to jest Wyszków, a nie Bronx. A B C, tylko wszędzie tylko setki i setki, wódka i setki. No. Grubasie, co tam? Aro, a ty też taki mówię. Nie szkoda ci twojej mamy? Chuj tam z tym swoim zgadem. Twojej mamy ci ganiam. I ty też się kurwa widzę zadałeś, bo tak raz się taką wielką, raz zrób tak, taką wielką, raz srakim, taką bumką, raz sraką. No. Najpierw nadawałeś na pedofila lata temu, a teraz się z nim zadajesz. Nie szkoda ci twojej mamy? Mówię, huk z tym twoim, powinien wy, wy wziąć swojego siostrzeńca i siostrzenicę i wywieźć stąd. Ale to dawno temu. Bo ta twoja gruba siostra jedna No ja przyciąłem parę razy już. A to może się karma nazywa, która wraca szybciej niż wam się wydaje wszystkim. Podsłuchiwacze na I P. Szkoda, że chory jestem. Ale ja tu mówię, przyjdzie wiosna, pieniądze gruba się od ciebie jakiś, ja w jakiś sposób wyegzekwuję to dla mamy. A ty w Ciechanowie co kupiłeś mieszkanie po moich dziadkach? To taki też. On jest tym lekarzem. siedemdziesiąt dwa lata. Najpierw kupował dla synusia, później dla córusi, czy tam miał na odwrotkę. Masz farta, że do mnie pojechałem, bo ja ci od razu powiedziałem, zadzwoniłeś. Ja to wiem, kto ty jesteś, paruło. Nie chcę mi się nerwować. A do kościoła nie chodzę, ja się modlę w domu. A wam nie na rączkę różańcem odmawiam sobie od czasu do czasu. Czasami częściej, czasami rzadziej. Teraz wszyscy po angielsku mówią. Prywatne lekcje. A babciowe bierze? Te też wszędzie, kurde. Porozpieprzane drzewa były, to powycinali. Kikuty takie zostawili. O, jaki ładny fafik. Teraz wszyscy rasowe pieski mają. Jeżdżą jak pierdolnięte. A mówię, jeszcze czasami wezmę pieska, a później go jak podrośnie, tak się już nie chce go chować, to kurwa w lesie drutem kolczastym skurwysyny przywiązują. Takiej wróciliśmy na przy tym. Już nie wiem kto. Trzy lata pies nie mógł chodzić. Ktoś go łopatą bił po głowie. Takie ścierwe to normalnie już. Mama Martę wzięła, wilczycę taką, to też już za dwa winka, a później idiota przyszedł, bo chciał jeszcze dwa winka.
Mnie to można nie lubić. Jak mnie nie lubisz, to do mnie nie, nie odzywaj, nie patrz na mnie. W kredo. Tamten ziemię chciał wtedy wziąć. On w kredyt chciał ziemię wziąć. Cejrowski następny, o pojechał ten, a też by histor chyba. Cejrowski następny, kurwa. Pójdę boso. Z Ameryki tu nadaje. Hołownia trzecia droga. I ten, jak on tam? Makłowicz. To sami influencerzy są. Zaczynał karierę, to kurwa nie wiedział, co się z czym je. A to takie o, o. A ludzie płacą podatki na niego, skurwysyna. A on sobie lata po całym świecie. O, jaka szkoda. Szkoda, szkoda. Nagrywam, nagrywam. Bo mnie to mierzi, co robicie tutaj. A tu skoro to jeździ raz jedna osoba, raz druga, raz trzecia, raz czwarta. To też tak nie halo. A to powinna jedna osoba jeździć. Słuchajcie. Trzeba uważać na siebie, ty uważaj na siebie. Robimy w ochronie. Mówię, tak jak też kiedyś był taki program, na chwilę sprawy, handel ciałami. Podawali zastrzyk w karetce, a później sprzedawali organy.
Na gościnne występy. A robi ta twoja Agnieszka, cór, siostrzyczka następna. Gdzie do pod tego przyjechać, tak? Do grubego parówy. Trzeba duże wyzwania. A syna przemianował na Borysa. Idiota, następny. Nie chce mi się gadać normalnie. A Bułka, ty jesteś ten, specjalnej troski, tak? Specjalnej troski jest, on jest uprzywilejowany. Ale zarobiony, trzema autami jeździ. Adam powinien was obu zlać. I pogonić. Kopa w strakę zasadzić. I święty spokój. A kiedy wlazłeś między wrony, trzeba krakać i giona, jak na układy nie ma rady. Raz zaczniesz takie rzeczy robić, to już z tego nie wyjdziesz. Normalnie spacerniak się zrobi tutaj. Na Sikorskiego. O, idzie Fafik. Fafik idzie, ta, ta, nastroszona. Różowe włoski se pierdolnęła. Mówię, w dziewiątce to tam normalna masakra. Miałem się powiedzieć, że się stało w tym. Jak W A B C pracowała. Szefu spoko, a żona pierdolnięta taka. A co, że w policji pracuje? Nie pracuje, coś to wchodzi. Komputerowcy wszystko teraz. I prywatne lekcje. O, idzie. A tablet większy niż morda. Bez tableta to byś nie poszedł, co? Nie wiedziałbyś, gdzie idziesz nawet. Oba, tablecior jaki. Gdzieś minął, kurwa, tablety przed nosem. No bez tableta to byś nie wiedział, ile to jest dwa razy dwa.
A ciebie, grubasie, powiedziałem. Nie chce mi się za ciebie siedzieć, parówo ty. Myślę, ty skurwysynu. Dupę grubo rozwali przed garażem w lato. Siedzi, udaje, że coś robi. Gdzie przyciąłem kiedyś, cześci palisz, kobietę ganiasz i pety mi rzucasz na balkon. Ścierwo ty. Pijawka społeczna, nie robię. A się brzuchu ty. Lustrzyca zamasowana. Tak samo tamten, Rakowska rura. Siedzą tam. Co Adamek jest zaczepiłeś, że komputer ma, bo co w swoim komputerku kontrolki zaświeciły? Bo z nielegalnego oprogramowania ciągle korzystacie. Jak powiedziałem, nie jestem ani konfident, ani Polska walcząca, ani powsinoga. I się modlę do Boga jednego. Ja mówię, kiedyś chciałem iść na księdza, tak chodziło z lata. Jak mnie za kolanko złapał ksiądz proboszcz w Ciechanowie, to mi się odechciało wszystkiego. Tylko patrzyłem, jak stamtąd wyjść. A w Carrefour teraz też. Kiedyś to było fajne. Tak jak Carrefour, no koleżanka już mówiła, w pieluszce kazali siedzieć na kasie, nawet siku nie mogła zrobić. Nawet siku nie mogła zrobić. Aż zapalenia pochwy dostała. Carrefoury, Kauflandy, kurwa, Biedry, Lidle. Jak dojeżdżają tych drobnych przedsiębiorców. I Rakowski, że on będzie miał czerny. Ja chodzę jak... Ja mi się gówno z nogawki wylewało. Chodzę tak dlatego, że tam mam tak niedowłatne strony parwoty. A na Facebooku jest, co ta twoja żonka napisała. I broda jeszcze. Komputerowcy same, kurwa. Najnowsze telefony.